Witajcie. W dniu dzisiejszym prokuratura poinformowała, że przedłużyło śledztwo w sprawie pani Beaty Klimek. Jest to dość istotna informacja. Dlaczego? Myślę, że jest to dobra wiadomość, ponieważ śledczy w żaden sposób, przynajmniej na obecnym etapie postępowania, nie myślą o tym, aby to śledztwo umorzyć. Przy czym w dzisiejszym komunikacie prokuratury nie otrzymujemy informacji, na jaki okres to śledztwo zostało przedłużone. Możemy tylko się domyślać, że jest to okres albo 2, albo 3 miesięcy. Co więcej, prokuratura jednoznacznie wskazuje na to, że z uwagi na dobro śledztwa nie przekazuje więcej informacji po prostu w sprawie, więc przynajmniej dla mnie oznacza to, że śledczy podejmują konkretne jakieś działania, a po prostu nam tego nie przekazują. Co prawda dla porównania w sprawie Karoliny Wróbel znacznie więcej jest tam komunikatów, jeśli chodzi o prokuraturę, a także jeśli chodzi o treść. No ale tutaj w sprawie pani Beaty tak naprawdę od samego początku te komunikaty były dość lakoniczne. W internecie też ostatnio pojawiają się coraz częściej głosy, że prokuratura jakby myśli o procesie poszlakowym, więc jeśli faktycznie tak może być, to takie dowody trzeba zgromadzić, przeanalizować, a także wykluczyć inne tezy oraz przede wszystkim mieć na uwadze to, że te dowody muszą mieć charakter naprawdę bardzo pewny. Przecież pamiętać należy, że w polskim prawie karnym skazanie za chociażby na przykład zabójstwo, to w takich sprawach nie jest konieczne odnalezienie zwłok. Wystarczy, że istnieją dowody, które wskazują na śmierć danej osoby i udział konkretnego sprawcy, sprawców. Więc trzeba niestety czekać. Jest to ciężkie, ponieważ już minęło 7 miesięcy, odkąd pani Beata zaginęła. Jednak ta sprawa jest dość skomplikowana. Wiemy też, że na samym początku można było podjąć zupełnie więcej czynności, które mogły się przyczynić do wyjaśnienia okoliczności tego zaginięcia. Jednak mam nadzieję, że teraz dopiero śledczy tak naprawdę nadrabiają, weryfikują, analizują i w końcu poznamy tak naprawdę rezultaty ich pracy. Co więcej, chciałabym Wam w dniu dzisiejszym przekazać, że na grupie zaginięcia pojawił się post. Post razem ze zdjęciem paragonu za usługę adwokacką na kwotę 8000 zł. Jest to oczywiście za usługę pana Jana. Co więcej, znajdujemy tam także informację, że pieniążki ze zbiórki przeznaczył właśnie na pomoc prawną. Niestety musiał zrezygnować z dalszej zbiórki przez hejt.
Odniosę się do tego może za chwileczkę. Jeśli chodzi o sam paragon, to przede wszystkim zastanawiam się, w jakim zakresie ta usługa została opłacona za tą kwotę, bo kwota 8 tysięcy złotych jest kwotą dość dużą tak naprawdę. Sam paragon tylko wskazuje, że była to usługa adwokacka, nie jest wskazany, za jaki to jest okres. A mając także na uwadze to, że pan Jan już od dłuższego jakiegoś czasu ma sprawę w sądzie razem z bratem, więc okoliczności udzielenia pomocy prawnej tak naprawdę istnieją już od dłuższego czasu, niż sama zbiórka została założona. Przypomnę, że zarzuty o znęcanie zostały postawione 9 kwietnia bieżącego roku, więc od tego czasu też tak jakby pan Jan wymaga wzmożonej pomocy prawnej, no ale wcześniej tak naprawdę to ta pomoc prawna w sprawie pani Beaty, nie wiem jaki miała mieć tak naprawdę cel, zakres, tym bardziej, że pan Jan twierdzi, że jest niewinny. W tym poście znajdujemy także informację, że zbiórka została zablokowana jakby przez hejt w internecie. Tak naprawdę co to jest ten hejt? Może warto tak naprawdę krótko powiedzieć, że to jest tak naprawdę wrogość wyrażona w słowach, a także w działaniach. Najczęściej w internecie skierowana jest przeciwko konkretnej osobie. Może przyjmować formę obraźliwych komentarzy, wyśmiewania, upokarzania, czy też tak naprawdę rozsiewania fałszywych informacji. Więc myślę, że z tą definicją hejtu każdy z nas w jakiś sposób jest zaznajomiony. No tak naprawdę, ale co w sytuacji, jak oceniać niektóre komentarze, jeśli tak naprawdę to pan Jan tak jakby prowokuje społeczeństwo do ich pisania. Przypomnę chociażby ostatni post pana Jana w dniu urodzin pani Beaty, kiedy przekreślił jej zdjęcie i nie zgadzał się z tym, że ktoś tak poprawił jej wizerunek, że wyglądała na nim korzystnie. A co więcej, no, ten post udostępnił na grupie Łobez, no więc tak naprawdę sam przekazuje takie informacje do dość szerokiego grona odbiorców. Więc zastanawiam się, gdyby tego po prostu nie robił, czy skala tego tak naprawdę takich komentarzy negatywnych emocji nie byłaby po prostu mniejsza. Jeśli chodzi o samą zbiórkę, to te wpłaty w dalszym ciągu są niedostępne. Sama strona ze zbiórką istnieje, ale po wciśnięciu jakieś kwoty, to po prostu pojawia się informacja, że są wpłaty niedostępne. I co się po prostu stało? No, decyzja o wstrzymaniu zbiórki tak naprawdę ma miejsce dlatego, że organizator potrzebuje czasu na wyjaśnienie tej sprawy. Co więcej, myślę, że pan Jan został o tym powiadomiony i był kontakt ze strony organizatorów w tym zakresie. Po prostu gdy platforma ma jakieś wątpliwości co do jej autentyczności, co do przeznaczenia środków lub niezgodności z regulaminem, podejmuje takie czynności. Na pewno duży wpływ miała fala zgłoszeń przez osoby trzecie, które opisywały liczne kontrowersje. Myślę, że fala była na tyle duża, że organizator po prostu na to się mógł zdecydować. No ale też istotne jest to, że zwykle organizator takiej zbiórki kontaktuje się z osobą, która prowadzi tę zbiórkę i daje szansę na wyjaśnienia, więc jeśli organizator uzna, że sprawa została wyjaśniona i ta zbiórka dalej może być prowadzona, to na pewno po prostu będzie. Jednak też w internecie bardzo dużo pojawia się informacji w tym kontekście co do zbiórki na rzecz pani Beaty, dlaczego nie ma szczegółowych informacji w tym zakresie. Myślę, że za tym stoją poważne, poważne po prostu powody. Sama zbiórka, każda musi być rozliczona, więc wcześniej czy później będzie miało to miejsce, a żądanie tego przez określone osoby w danym momencie moim zdaniem może być szkodliwe. Nie ma tak naprawdę jakiegoś obowiązku też rozliczania się w takiej zbiórce w międzyczasie, na jakichś etapach. Więc nie wiem, czy to nie jest w jakiś sposób złośliwość albo nie do końca zrozumienie sytuacji przez osoby, które po prostu tego się domagają. Myślę, że każdy po prostu racjonalnie może sam ocenić, czy chce wesprzeć zbiórkę na rzecz pani Beaty. A kwestia rozliczeń, myślę, że po prostu warto poczekać. Przypomnę, że przede wszystkim w tej zbiórce pan Jan pisał, że zależy mu, żeby żona została odnaleziona dla dobra dzieci, a jego liczne ostatnio postępowanie, czy chociażby udostępnienie zaproszenia na komunię, na forum publicznym do internetu, no czy stanowi to tak naprawdę takie postępowanie właśnie w kierunku dobra dzieci. No i inne postępowania, więc nie ma też oficjalnej jakby informacji ze strony organizatora, więc są to tak naprawdę przypuszczenia. Sam pan Jan też może ma bliższe informacje, dlaczego ta zbiórka została zawieszona. Jednak No, trzeba po prostu poczekać, może zostanie odwieszona i tyle. W sprawie pani Beaty, tak jak powiedziałam na samym początku, śledztwo jest prowadzone w toku, w dalszym ciągu nikomu nie postawiono zarzutów. Ta sytuacja tak naprawdę na każdym etapie może się zmienić. Przez najbliższe 3 miesiące spodziewam się, że śledczy będą podejmować intensywne działania, ponieważ sprawą interesuje się bardzo dużo osób i czekają na ustalenie prawdy i chcą wiedzieć, co się stało z panią Beatą. Na podstawie poszlak również można stworzyć jakiś łańcuch poszlak. Coraz więcej osób także myśli, że pani Beata tego dnia po prostu wróciła do domu i z tego domu już nie wyszła, więc śledczy może założą w końcu jakąś jedną z teorii, wersji i bliżej po prostu przyjrzą się po prostu dowodom i zanalizują to w taki sposób, że może ktoś będzie miał postawiony zarzut, zarzuty, albo podejmą jakieś działania poszukiwawcze, ewentualnie czy jakieś inne czynności. No, kwestia dalej badań wariograficznych nie jest poruszana, jeśli chodzi o pana Jana, więc no nie wiadomo, czy prokuratura jest w dalszym ciągu zainteresowana przeprowadzeniem takich badań z udziałem pana Jana, czy po prostu czeka na jakiś lepszy moment. Trzeba po prostu poczekać, no tak naprawdę często to powtarzam, ale ciężko jest czekać, no ale nic nam tak naprawdę nie pozostaje. Wierzę, że śledczy mimo wszystko działają w dobrym kierunku. Dziękuję za wysłuchanie, pozdrawiam serdecznie i udanego weekendu Wam życzę.